Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 13. część Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. W poprzedniej części zajęliśmy się rozmową z Torusem i Hektorem Oszem propos zadań, tak? Postanowiliśmy pomóc Torusowi, żeby przedłużyć, może być, fabułę Gothica 3 Zmierzch Bogów, no i też statystyki naszej postaci. W tej części zajmiemy się eskortacją trzech orków do Montery. Torus nazwał to regimentami, ale to będą najzwyczajniej trzej orkowie. Cechą charakteryzującą tych orków i ułatwiającą ich znalezienie jest po prostu brzydka morda. Mają pozmieniane teksturki, tak? Ich twarz jest naprawdę ohydna. No tak, uwielbiam tyrać orków, tak?
Myślisz, że mam ochotę teraz z tobą rozmawiać, ty człowieku?
Nie, prawdopodobnie nie masz ze mną żadnej ochoty rozmawiać.
Dostałem rozkaz od Torusa, aby zabrać twój regiment do Montery. Ruszamy.
Jesteś pewien?
Ale niestety muszę cię odeskortować do Montery.
Mówił o mnie?
Tak, ziomuś.
Tak, tak.
Do diaska.
No to idziemy, idziemy, idziemy. Zabieramy cię, kolego.
Dobrze.
No to idziemy. Teraz idziemy po Ogita szamana. Będzie to, kurde, niezła drużyna jako taka propos walki.
Właśnie miałem się zdrzemnąć.
Ten Ogit szaman będzie nawalać z Firebola.
Dostałem rozkaz od Torusa, aby zabrać twój regiment do Montery.
Airbrak będzie nawalać z topora. I jeszcze taki jeden będzie z brzydką mordą, który będzie mówić do nas, że
Ruszamy.
Być może w ogóle nie będziemy potrzebni w ostatecznej bitwie.
cuchniemy. On będzie z kuszy nawalać. Czyli dwóch dystansowców
Właśnie miałem się zdrzemnąć.
To rozkaz Torusa.
i jeden z toporem.
No dobrze, dobrze.
No ten z kuszą będzie mógł też walczyć, jak ktoś do niego podejdzie. No dobra, idziemy, tak. No ludziska, jak co, słyszycie prawdopodobnie, że mam nowy mikrofon. Ogółem kupiłem sobie słuchawki Gamescomy, tak.
Idź ode mnie, cuchniesz.
Sam śmierdzisz z felu.
Dostałem rozkaz od Torusa, aby zabrać...
Co?
Tak.
Tak.
Chodźmy.
Tam przewinę jego, można powiedzieć, narzekanie na to, że musi z nami iść. Jego twarz prawdopodobnie, no raczej jego twarz mówi za niego, że sam śmierdzi. Dobra, już przestańmy tyrać orków i przejdźmy do sedna. Tak, mam nowe słuchawki i mikrofon, tak, w jednym. No i ludziska, Gamescom, no dosyć dobre słuchawki, jako propos jakość dźwięku, tak, ale już mikro. Do mikro trzeba zrobić taki motyw, żeby już używać Audacity, tak. Mimo, o dziwo raczej, moje słuchawki, co mówię, moja kamerka, którą nagrywałem, miała mniejszy szum, tak. No i teraz mój głos troszeczkę inaczej brzmi, jakby o kilka lat mniej, tak, ale ludziska, zdaniem dobre są słuchawki. Dobra, widzę Rumuna małego, już wyciągnął lagę i do nas biegnie. Jakość dźwięku dobra, można powiedzieć, nie są za ciężkie, są takie średnie, ani za ciężkie, ani za lekkie. Może być uszy mogą boleć raczej bardziej po słuchaniu niż, może powiedzieć, mieniu ich na uszach, raczej na głowie, tak. No i co ludziska, już mówiąc w ogóle, używam teraz Audacity, więc jak będę, można powiedzieć, za cicho mówić albo za głośno, to bardzo sorki, to na razie wszystko jest w trakcie ustawiania, tak. No i też nie zdziwcie się, jak sobie zrobię na tydzień wolne albo coś w tym stylu, no bo będę wymieniać rzeczy w kompie, ale nie bójcie się, wyślę coś na kanał, że po prostu powiem, że mnie nie ma i tyle, i że prędzej później wrócę do nagrywania, tak. Dobra, krwiopijca zabity, tu są schraty, ale czekajcie, na razie tak, przeczyszczę teren pod tytułem dziki i takie inne różne dziwne zwierzątka, żebym właśnie jak kurde walczył, to mnie nie zaskoczyły.
Niebawem będziecie na wymarciu.
Słyszę zębaczem się wydaje. Dobra, muszę jeszcze wyżej. No i mam cię, kolego. Pięknie, łuk naprawdę sobie ładnie, pięknie radzi.
Dobra robota.
To te schraty?
Niebawem będziecie na wymarciu.
To te schraty, czy kurde co? Bo słyszę naprawdę odgłos takiego parskania zębaczy. Tak. Dobra, kolego, papa. Ładnie z łuku go uwaliłem. To on chyba, nie wiem, czy z łuku, czy z czego.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Dobra, zabij, zabij.
Sam się o to.
Okej, tam jest jakaś jaszczurka. Jak stosorki za różne odgłosy, które nie powinny być. Pamiętam tutaj kiedyś, o, tu wilk walczy z czymś. Pamiętam kiedyś był w Gothic 3 Zmierzch Bogów Bóg taki. Może Bóg nie. Był taki motyw, że za domem kowala od razu był wilk. I przeważnie kowal się dosyć dużo razy lał z wilkiem, tak.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Dobra, zabity.
Niebawem będziecie na
Też się cieszę. Dobra, wilk walczy z dzikiem. Okazja do wykorzystania, tak? Fuck, zabiłeś mi wilka cfelu, giń. Papa, kolego.
Rzeź nie przyniesie mi honoru.
Dobra, udało się. Teraz bierzmy łuk, zabijajmy więcej tutaj tych zwierzątek. Fuck, o kurde. Bijcie go, bijcie go. Ja idę, nie chcę być zatruty, wiecie? Dlatego uciekam. Fuck, udało się walonemu.
Bestie nigdy się nie nauczą.
Dobra, leczymy się, tak, to jest najważniejsze. Bierzemy czarna uleczenie trucizny. Leczymy się, uzupełnimy sobie manę utraconą i życie. Tak, dobra, mana, mikstureczki. Okej, mikstureczki, no i stejki, tak. Miksturek jako odnowy życia nie będę używać. Dobra. No i jak co, odeskortuję ich tutaj właśnie do Montery, no i zakończę tą krótką część, tak. Dobra, idźmy sobie dalej. Tu widzę ścierwuski są. Ścierwuski to jest łatwe zwierzątko do ubicia, tak. O, kufer, a to ci.
Dobra robota!
Giń.
Ta rzeź nie przyniesie mi honoru.
No i pięknie. Tak, dobra, otwieramy kufer. No i można powiedzieć, co można było powiedzieć o Gamescomach. Kupiłem je za 190. Jakość dźwięku dobra, nie wybrzydzam, naprawdę. No nie ma na razie co wybrzydzać, bo te słuchawki po prostu mają kilka dni. Tak, ale jakby ktoś chciał kupić, no może być dobre są, tylko liczcie się z tym, jeżeli chcecie coś nagrywać, to musicie używać Audacity już przy tych słuchawkach. Dobra, schraty. To już są przeciwnicy naprawdę dobrzy, także szkoda gadać. Dobra, kolego, dostałeś tutaj strzała. No, on raczej już, może być, jego żywot będzie dosyć marny, bo widać, jedziemy go teraz. No i pięknie. Goblin dołączył do walki, ale to niestety padnie on. Dobra, Saigon jest, na razie walczymy sobie tutaj. Dobra, przyciągnijmy tego schrata. Wow, naprawdę niezły damage. Sorki jak co za różne stukoty i szumy.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Fuck, odwal się od niego, cfelu. Nie mamy żadnego, może być, nie mamy żadnej umiejętności pod tytułem walka mieczem, a widzicie, jak jedziemy z chrata, tak? Za wolny refleks.
Już nie wstanie.
No, raczej tak. Dobra, pomóżmy temu szamanowi. Opa, kolego. No i ładnie. Skosiłeś go.
Już nie wstanie.
Okej, mikstureczka, no i jedziemy dalej, tak? O, służy pełzacze, tak. To była ta jaskinia stara Cor Kaloma, niby. Tak, w Gothicu 3 Zmierzch Bogów poprowadzono wątek propos Gothica 1 i 2. Może powiedzieć, jakoś im to wyszło. Tak, może nie za fajnie, może coś pomiędzy, jakoś im to średnio wyszło, nie narzekam na to. Tak. Tam przywrócono motyw z szponami smoka ożywieńca. Dużo rzeczy, naprawdę. Jaskinią Cor Kaloma, pucharem Cor Kaloma i takim, tam różne pierdołeczki, tak. Trochę tego jest, tak.
Dobra robota.
I właśnie te w ogóle artefakty z Gothica dwójeczki i tego, no i jedyneczki będą poszukiwane przez Torusa, tak. Sorki, jeżeli podczas walki nie słyszycie mnie, naprawdę sorki, tak. Dobra, stejka i jedziemy. Jak co tu pamiętam, był kufer, z którego można było wziąć sobie 300 złotych monet, więc 300 złotych monet, nie za dużo, nie za mało. Na pewno nie pogardzę tym. Poza tym zasada grosz do grosza i mamy fortunę, tak. Dobra, 300 sztuk złota, kielichy, surowa stal. Nie wybrzydzam, tak. Naprawdę sorki za te stukoty, ale mam tego farta. Cisza grobowa po prostu, jak sobie odpoczywam i takie inne. A jak nagram, to już jadą z wszystkim. Młotki, różne takie. Tak, ale to mój fart jest, ludziska, to jest mój fart. Dobra, tu mamy kufer. Już możemy otwierać kufry, to więc otwórzmy go. Dobra, pięknie. O, fala ognia.
O, bizony, tak. Z bizonów też expa zbieramy. Teraz trafi tylko w niego, to jest zadanie. Dobra. Aha, coś się tutaj... Tak, ona się na czymś zatrzymała. Fuck. I jak to leży do cholery? Pięknie, mam cię. Nie mogłem trafić w bizona. Pięknie, dostał kolejną strzałę. I go szaman. A, dobra. Ja go dowaliłem, tak. Strzałą w łeb, tak. O! Ścierwusy. Raczej wilk ścierwusa atakuje. Tutaj mi się wydaje tak. Dobra, wredny wilk giń. Pięknie. O, ściąłem ścierwusa i wilka za jednym razem. Pięknie. Krwiopijca, ścierwoja, to różne takie. Chuje mój dziki węże. Pięknie. A, kocham ten łuk. Prawda. Fajna rzecz. No i dostał. Chyba z łuku. Albo z kuszy tego orka. Nie wiem, ale dostał. To się liczy. Tak. No to w wilka jeszcze. Albo jeleń. Jeleń jeszcze po pierwsze. Wyżej. Pięknie. Dostał w zada. Już tak na sam koniec zada dostał. Ale się strzała wbiła. Pięknie.
Paskudna bestia!
Dobra, idziemy dalej, orkowie moi. O, walczy z wilkiem, więc skorzystajmy tą okazję. Gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta, tak? Skorzystam tak, że zabiję ich po prostu. Kurde, nie mogę uderzyć tego wilka, to jest to zbugowanie. Więc wilka... No dobra. Chciałem dzika uwalić. Gin ścierwiarzu, wredny. No i ładnie.
Paskudna bestia!
Zapisujemy, no i jedziemy dalej, tak. Dobra, zapiszmy, tak. Dobra. Pięknie. Dobra, teraz tutaj wyjmijmy łuk, żeby tutaj żadna nam krwiopijca albo coś innego nie wyskoczyło. O, jeleń, dobra. Tutaj, trafić go tylko. Pięknie, dostał. Dobra. Tutaj jest krwiopijca, widzę go. Miejmy nadzieję, że moi orkowie go dobiją w czas. O kurde, aż chyba dwóch, bo coś tam się ruszyło. Pięknie dostał bombę. Walnij mu firebola. Fuck, tak słabo. No, tak on słabo wali z tego firebola. No i dostał bombę w tył. Dobra. Teraz tu będą bizony, jak pamiętam. Tak. No i w bizony będziemy nawalać. Raczej bizony będziemy nawalać. Tu jakiś wilk. Tu są wilki, okej.
Dobra. Ten bizon raczej nie podejdzie do mnie. No i z głowy. Ale go tłuką, także szkoda gadać, aż żal trochę zwierzaczka. Ale... A kurde, myślałem, że go dobiję strzałą. Tylko źle przycelowałem, tak. Alko Jagoda. Dobra. Nie, ja nie chcę rozmawiać z tobą. Tak. Tylko ja chcę wziąć tutaj z bizona mięso i skórę. Tak. Dobra. Krwiopijca, to ci tak blisko. Pięknie.
Dobra robota. Nie przyniesie mi honoru.
No, dobra. Tu są wilki, tak. Więc strzelajmy do wilków. Fuck, przestrzeliłem go. No i dostał.
Paskudna bestia.
No dobra, teraz tego wilka. No jesteśmy już bardzo blisko Montery. To nie był aż taki daleki dystans między Monterą a Trellis.
Ta rzeź nie przyniesie mi honoru.
Taki to nie był długi, jak mówię, dystans. To tak średnio się szło. Dobra, w górę. Pięknie.
To wszystko?
Dobra, dzika tu widzę. Śpi walony. Kurde, laguje, wiem. Tak. Pięknie, dostał.
Ta rzeź nie przyniesie mi honoru.
Gdzie kolejny biegnie? Kurde, sorki naprawdę ekstra za te stukoty, naprawdę. Pięknie dostał. Ale gdzie ten dzik? Gdzie on tutaj się podział? Tu jest okej. Śpi tam dalej sobie. Dobra. Pięknie dostał.
Paskudna bestia.
Zajmijmy się bizonem i tym wilkami. No już, czyli więcej nas tutaj nie będzie czekać. Wszystko, co mogło być wyekspione w drodze do Montery, zostało. Tak. Okej. No i z głowy. Teraz wilki. No, wilki staną i tyle. Dobra. Aha, jak chcę w następnej części, tak jak mówiłem, będziemy chodzić po Monterze i zaopatrzymy orków walczących koło Goty, tak. I zobaczymy też, no, Goty trochę. Raczej, no, mury Goty.
Paskudna bestia.
Zaatakować nas nie zaatakują, tak. Dobra, wilki zabite, spokój jest. No, orkowie przy bramie są, czyli bezpiecznie jest. Dobra, zapisujemy. No i idziemy ich już tak odeskortować i z głowy. Znaczy już odprowadzić ich do kana, bo jesteśmy w Monterze w zasadzie i tyle. Dobra.
Pięknie. O, udało się, ale to tam wielkie zadanie nie było. No i też kupimy pancerz, spróbujemy kupić. Nie mówię, że będziemy go od razu mieć, tak? Czekajcie, tutaj mi się wydaje, że
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
gdzieś tutaj był kamień teleportacyjny.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Ale był, ale chyba się zmył. Nie wiem, chyba tutaj nie ma tego kamienia teleportacyjnego. Najwyżej poszukamy w następnej części. Tak. No dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Tak. Już ich odeskortować. No i zakończę tą 13. część. W 14 kupujemy, spróbujemy kupić pancerz, po montażu połazimy. No i zaopatrzymy orków, tak. Dobra. Okej, okej. A może tu był, kurde, to pamiętam był. Tu są te tam bronie, tu jest jakiś ork.
Czego chcesz, Mora?
To jakiś tam, to są niezużyte miecze i tarcze różne, więc to jest dobry motyw, tylko trzeba go pobić, tego orka. Dobra, nie bugujcie już się na sam koniec gry. Dawaj, Łajzo, idź.
Tak będzie cały czas.
Ja pier papier, jeszcze musiał się zbugować na sam koniec. No i w dupie. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli ich odeskortować. Ludziska, moje szczęście, tak. Dobra.
Czego chcesz?
Dlaczego sprzymierzyłeś się z Thorusem?
Dlaczego?
Bo jest
Czekajcie. Chodźcie tu, łajzy. Pewnie zgadnijmy, że przez tego nie będziemy mogli. Kiedy uderzycie na Gotę?
Kiedy uderzy?
we właściwym...
Czy będzie skierowany kolejny atak?
Gdzie?
Na twój czerep.
Czy Gel?
Czemu lud... Zajmij się, spadaj.
W dupę, no nie, ja pier papier. Czekajcie, a może da się z nim porozmawiać już. Co za cwel. Gdzie będziesz, kiedy skończy się wojna? Daj miksturę i takie inne. Kur. W dupie cwel musiał utknąć.
To nie obchodzi.
Fuck it. Dobra, wczytujemy. O Boże, ludziska. Taki mój fart, naprawdę, kocham takie moje farty. Teraz idźmy prosto, normalnie. Najprościej jak się da, nie wchodźmy do budynków i po prostu odeskortujmy ich. Sorki ludziska, że ten odcinek przedłużył się, tak. Dobra. Dawaj, dawaj, Gothic, wczytaj się szybciej i będziemy mieć z głowy to wszystko, tak? Kochani orkowie i kochane bugi. Dobra. Dawać, dawać, jazda, jazda, cweluchy.
<laughs> W ogóle nawet nie mogłem z nim porozmawiać. Tu troszeczkę się ziomuś zbugował. Raczej ork. Tak. No dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Tyłem, żeby mi nie uciekli. Dobra. Siup. Wszystko ok, wszystko ok. Dobra. Idziemy, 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 panowie. Tutaj jakiś Omert. Nie wiem, czy to jest imię, czy to jest jakaś ranga, bo dużo chyba było takich ziomusiów, jak pamiętam, Omertów. Wszyscy ok, wszyscy weszli. Dobra.
Czego chcę?
Właśnie przybyły posiłki, o które prosiłeś.
Właśnie przybyły.
Widzę, durny człowieku.
Pięknie. Mamy następny poziom.
Mam dla ciebie zadanie. Idź do Gabriela i zaproponuj mu rozejm. Jeśli Gabriel ma wystarczająco olej...
Kim jest Gabriel?
Kim jest
Kapitanem obozu ludzi.
Dlaczego sprzymierzyłeś się z Thorusem? Gdzie znajduje się ten obóz?
Gdzie znajduje...
Sąsiaduje z go... Jeszcze Zabierz ze sobą tego więźnia. Niech będzie poświadczony.
No dobra.
Rozumiem. Za
Później się popytamy go tych pierdół.
Czeka na ciebie kolejne zadanie. Idź porozmawiać z Ogitem. On poszukuje jak...
No dobra, naprawdę sorki za te stukoty. Po prostu ci ludzie nie odpuszczą. Jak są ludziska, będzie to koniec 13. części Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów. Dzięki za oglądanie. Nara.